Płacz dziecka rozległ się w środku nocy w ogromnej willi nad rzeką Saigon, wyrywając Minha ze snu. Wybiegł z pokoju dla służby, boso pędząc długim korytarzem. Od 3 miesięcy, odkąd przyjął pracę opiekuna nowonarodzonego syna pana Wiu Hoanga Lange, młodego miliardera słynącego z sieci luksusowych kurortów w NNG i na Tran, takie noce nie były rzadkością. Ale tym razem płacz brzmiał wyjątkowo żałośnie, jakby niósł ze sobą ból jego własnego serca. Min pchnął drzwi do pokoju dziecięcego, delikatne światło lampki nocnej oświetlało importowaną drewnianą kołyskę. Mały Bin, jak nazywano w domu małego panicza, kwilił, machając rączkami. Min pochylił się, delikatnie wziął go na ręce i zaczął kołysać. Ci, synku, tata śpi, nie budź go, wyszeptał czule. W sercu Minha wezbrało trudne do opisania uczucie. Był gejem, co ukrywał od dnia, gdy opuścił biedną rodzinną wieś w Kung Engai, by szukać szczęścia w Saigonie. Bycie męskim opiekunem w bogatej rodzinie było już wystarczająco niezwykłe, a co dopiero opieka nad synem samotnego, wpływowego szefa. Juan Lon pojawił się w drzwiach, z potarganymi włosami, w rozpiętej koszuli, wyglądając na wyczerpanego po długim dniu spotkań. Znowu płacze? Zapytał chrapliwym z niewyspania głosem. Min skinął głową i podał mu dziecko. W chwili, gdy ich dłonie się dotknęły, Min poczuł, jak jego serce gubi rytm. Lon o tym nie wiedział, ale od pierwszego dnia w tym domu Min był zafascynowany tym mężczyzną silnym i chłodnym na zewnątrz, ale dziwnie samotnym. Lon rozwiódł się jeszcze przed narodzinami Bine, a dziecko było wynikiem surogacji za granicą. Nikt nie znał szczegółów, wiedziano tylko, że Lon wychowuje syna sam i potrzebuje zaufanej pomocy. W kolejnych dniach Min był świadkiem zmagań Lange z rolą ojca. Miliarder potrafił zarządzać imperium biznesowym, ale gubił się przy zmianie pieluchy czy usypianiu dziecka. Min po cichu pomagał, ucząc Lange, jak bezpiecznie wiązać nosidełko, jak przygotować mleko w odpowiedniej temperaturze. Masz zręczne ręce, powiedział kiedyś Lon, patrząc na Minha dłużej niż zwykle. Ten komplement sprawił, że Min się zmieszał, a w jego sercu zakiełkowała nikła nadzieja. Czy Lon też coś czuł? Czy to tylko iluzja skromnego służącego? Wewnętrzny konflikt dręczył Minha każdej nocy. Kochał małego Binę jak własnego syna, kochał też jego ojca w sposób, w jaki nie powinien. Oszalałeś, Min, on jest szefem, ty tylko gejem służącym. Jeśli się dowie, wylecisz na bru. Powtarzał to sobie, ale serce nie słuchało. Za każdym razem, gdy Lon uśmiechał się do niego, bo Bin uspokajał się w ramionach Minha, on zapadał się głębiej w cichy ból. Pewnego wieczoru Lon wrócił późno, pachnąc alkoholem. Usiadł przy kołysce, patrząc na śpiącego syna z zaczerwienionymi oczami. Boję się, że nie sprawdzam się w tej roli, zwierzył się niespodziewanie. Min siedział obok, słuchając w milczeniu. To był pierwszy raz, gdy Lon się otworzył, opowiadając o samotności po rozwodzie, o presji rodziny, by ożenił się ponownie z kobietą dla jasnej linii dziedziczenia.
Minha bolało serce, ale nie odważył się wyznać własnego sekretu. Radzi pan sobie świetnie, proszę pana. Mały Bin ma szczęście, że pana ma. Słowa te wymknęły się, niosąc ze sobą cały ciężar jego uczuć. Od tego czasu dystans między nimi malał. Lon zaczął prosić Minha, by zostawał na kolację, rozmawiali o życiu. Min opowiadał o rodzinnych stronach, o trudnych czasach, ukrywając najgłębszą część siebie. Lon słuchał ze współczuciem w oczach. Jesteś podobny do mnie, Min. Też samotny w tym mieście. To zdanie nie dawało Minhowi spać całą noc. Czy Lon rozumiał? Czy znów sobie coś wyobrażał? Ale społeczeństwo na zewnątrz było surowe, stara służąca szeptała kiedyś do Minha, mężczyzna opiekujący się dzieckiem i do tego. Taki, ludzie będą gadać. Min wiedział, że jeśli to uczucie wyjdzie na jaw, nie tylko on, ale i Lon zostanie skrytykowany. Miliarder gej? Taki skandal zniszczyłby jego imperium. Min zastanawiał się, zostać czy odejść, by chronić ich obu? Tego ranka słońce w NNG świeciło jasno przez okna nowej willi, którą Lon kupił, by uciec od wścibskich spojrzeń w Saigonie. Bin miał już 6 miesięcy, śmiał się głośno, gdy Min wiązał mu ciepły sweterek przed wyjściem. Ten ruch był znajomy, delikatny, jak wiązanie niewidzialnej nici uczuć między ich trojgiem. Lon stał i patrzył, czując przypływ dziwnych emocji. Nigdy nie myślał, że zwiąże się z mężczyzną w ten sposób, nie przyjaźń, ale coś głębszego. Min poczuł na sobie wzrok Lange, serce biło mu jak szalone. Szefie, jest pan dziś zajęty? Zabiorę małego na spacer do parku. Lon potrząsnął głową i podszedł bliżej. Pójdę z wami. Wyszli we troje, jak prawdziwa rodzina. Bin w wózku, Min pchał, Lon szedł obok. Ciekawskie spojrzenia przechodniów sprawiały, że Min czuł niepokój. Co o nas myślą? Pytał sam siebie, a strach narastał. Kochał Langę tak bardzo, że był gotów na poświęcenie, ale czy w wietnamskim społeczeństwie, gdzie homoseksualizm wciąż był po cichu stygmatyzowany, było dla nich miejsce? Tego wieczoru, gdy Bin zasnął, Lon wezwał Minha do gabinetu. Usiądź. Głos Lange był poważny. Min się zaniepokoił, czyżby miał zostać zwolniony? Lon nalał wina i przesunął kieliszek w stronę Minha. Wiesz, odkąd tu jesteś, w tym domu wreszcie słychać śmiech. Min poczerwieniał, nie śmiąc spojrzeć mu w oczy. Robię tylko swoją pracę. Lon uśmiechnął się smutno. Nie tylko. Uratowałeś mnie przed samotnością. Te słowa były jak cięcie nożem w serce Minha. Chciał wykrzyczeć, że kocha Langę, ale strach go paraliżował.
Wewnętrzny konflikt nasilił się, gdy Lon zaczął dzielić się większą ilością szczegółów. Opowiedział o przeszłości, o nieudanym aranżowanym małżeństwie, o presji posiadania syna. Rodzina mówiła, że mężczyzna musi się ożenić, mieć dzieci. Ale ja nie byłem z tym szczęśliwy. Min słuchał z bólem serca. Czy Lon pośrednio się przyznawał? Czy znów marzył? Pewnej ulewnej nocy w NNG pioruny rozdzierały niebo. Bin płakał ze strachu. Min przybiegł, wziął go na ręce i utulił. Lon też się obudził i objął ich obu. W tej chwili Min poczuł ciepło Lange, jego serce stopniało. Dziękuję ci, szepnął Lon, mimowolnie zaciskając uścisk. Min drżał, chcąc zostać w tych ramionach na zawsze. Ale następnego ranka znów się obwiniał. Nie zasługujesz, Min. On jest bogaty, ty jesteś tylko pomocą domową. Plotki zaczęły się rozchodzić. Brukowiec opublikował zdjęcie Lange i Minha na spacerze z dzieckiem, z nagłówkiem sugerującym intymną relację magnata kurortów z pomocą domową. Lon był wściekły, ale nie zaprzeczył. Wezwał Minha i zapytał wprost, co o mnie myślisz? Min zamarł. To szansa? Czy pułapka? Pokręcił głową, a łzy popłynęły mu po policzkach. Nie śmiem nic myśleć. Lon westchnął, ból był widoczny. Boję się, że cię stracę. Min wyszedł z pokoju ze złamanym sercem. Postanowił odejść, by Lon miał spokój w swoim życiu miliardera. Ale co z Binem? Dziecko przyzwyczaiło się do jego zapachu, do sposobu, w jaki wiązał ubranka, wiązał więzi miłości. Jak mogę go zostawić? Pytał, a ból wewnętrzny był nie do zniesienia. Decyzja Minha o odejściu została odłożona, gdy Bin ciężko zachorował. Chłopiec miał wysoką gorączkę i płakał bez przerwy. Min czuwał całą noc, robiąc okłady na czoło i śpiewając kołysanki z rodzinnych stron. Lon wpadł w panikę, wezwał prywatnego lekarza. Zostań, potrzebuję cię. Lon chwycił dłoń Minha, mając zaczerwienione oczy. Po raz pierwszy Min widział Langę tak słabego. Jego serce zmiękło, został. W dniach choroby byli ze sobą częściej. Lon przyznał przed samym sobą, kocha Minha, kocha to, jak opiekuje się jego synem, kocha tę delikatność. Ale się bał. Bał się sprzeciwu rodziny, opinii publicznej, zniszczenia kariery. Jestem miliarderem, dlaczego się tak boję? Pytał sam siebie, a wewnętrzna walka nie pozwalała mu spać. Gdy mały wyzdrowiał, Lon zorganizował przyjęcie w wielkiej sali balowej w resorcie w Nha Trang. Goście to sama elita. Min został w domu z dzieckiem, ale Lon nalegał, by pojechali wszyscy. Ty i Bin jesteście moją rodziną.
Te słowa sprawiły, że Min czuł szczęście wymieszane ze strachem. Na przyjęciu Min ładnie zawiązał ubranko Binę i podał go Longowi do zdjęcia. Wszyscy się zachwycali, ale badawczych spojrzeń nie dało się ukryć. Plotki rozprzestrzeniały się coraz bardziej. Rodzina Lange dzwoniła, zmuszając go do zwolnienia Minha. Ten gej opiekun? Wyrzuć go natychmiast, albo odetniemy cię od majątku. Lon wpadł w szał i rozłączył się. Skonfrontował się z Minchem. Kochasz mnie? Min płakał, kiwając głową. Objęli się po raz pierwszy, ale nie przekroczyli granicy, to było tylko ciepło pocieszenia. Ja też cię kocham, szepnął Lon. Szczęście było krótkie, bo nadciągała burza opinii publicznej. Min cierpiał bardziej niż kiedykolwiek. Wiedział, że ta miłość jest kontrowersyjna i sprawi, że Lon straci wszystko. Powinienem odejść, powiedział. Lon przytrzymał go mocno. Nie, stawimy temu czoła razem. Ale wewnątrz Lange toczyła się walka. Miłość do Minha czy utrzymanie pozycji? Wielkie spotkanie akcjonariuszy w centrum Saigonu stało się koszmarem. Prasa huczała o miliarderze i gejowskim opiekunie. Rodzina Lange wynajęła ludzi do śledzenia, publikując zdjęcia Minha wiążącego ubranko Binę z sugestywnymi podpisami. Akcjonariusze żądali rezygnacji Lange, jeśli się nie naprawi. Lon stał na krawędzi, miłość czy imperium? Min w domu tulił płaczącego Binę. Synku, twój tata cierpi przeze mnie. Obwiniał się, postanowił napisać list pożegnalny. Odchodzę, żebyś miał spokój. Ale Lon wrócił wcześniej, przeczytał list i poczuł ogromny ból. Nie odchodź, wybieram ciebie. Objęli się, tym razem mocniej. Lon wyznał przyjacielowi, kocha Minha. Konflikt osiągnął szczyt, gdy przyjechała matka Lange, wyzywając Minha od pedałów niszczących rodzinę. Min znosił to w milczeniu ze złamanym sercem. Ma pani rację, nie zasługuje. Lon stanął w obronie Minha, po raz pierwszy sprzeciwiając się matce. Kocham go, a Bin potrzebuje obu ojców. Matka wyszła, grożąc wydziedziczeniem. Min dręczył się, jestem ciężarem. Lon przytulił go, nie, jesteś ratunkiem. Razem opiekowali się małym, to były rzadkie chwile spokoju. Ale presja opinii publicznej rosła, akcjonariusze wycofywali kapitał. Lon nie spał, tocząc wewnętrzną walkę, odpuścić, by ratować firmę, czy zachować miłość? Sądny dzień w największej sali konferencyjnej. Lon wszedł na scenę, Min z Binem siedzieli w ukryciu.
Akcjonariusze buczeli, żądali dymisji. Lon wziął głęboki oddech. Oświadczam, że osobą, która była przy mnie przez ten czas, jest Myn, osoba, którą kocham i drugi ojciec mojego syna. Sala zamilkła, potem zaszumiała. Myn wziął Binę na ręce, zawiązał mu ubranko jako symbol ich rodzinnej miłości. Lon opowiedział wszystko, o samotności, o szczerej miłości do Minha, o tym, jak Myn opiekuje się jego synem lepiej niż ktokolwiek inny. Nie porzucę tej miłości z powodu uprzedzeń. Firma jest moja, ale rodzina jest wszystkim. Niektórzy akcjonariusze klaskali, inni wyszli. Prasa wybuchła, ale tym razem było też wsparcie. Myn płakał w ramionach Lange. Nie boisz się stracić wszystkiego? Lon uśmiechnął się. Tracąc wszystko, ale mając ciebie i syna, mam wszystko. Wrócili do domu, we troje w objęciach. Społeczeństwo wciąż dyskutowało, ale ich miłość zwyciężyła. Mały Bin uśmiechał się szeroko, jakby im błogosławił. Wnętrze Minha w końcu zaznało spokoju, znalazł prawdziwą rodzinę, mimo burzliwej drogi.